No i witam wszystkich w kolejnym nagraniu z Transportowego Raju. Zaczynamy nietypowo. Zacznijmy od wywiadu, że tak górnolotnie to określę, z Grześkiem, właścicielem firmy DD Trans. Na obecną chwilę prowadzi 20 aut, swoja spedycja i cały czas planuje rozwój, więc na pewno warto posłuchać takiego człowieka. Później zobaczycie, co się <laughs> działo przez resztę tygodnia, bo no, pracy nie zabrakło. Nawet jeden dzień mi przepadł po drodze. No, ale fajnie udało się wrócić do domu. Wszystko szczęśliwie się skończyło. Roboty nadal mam pod dostatkiem i to nie tylko w transporcie. Więc na pewno se w domu nie odpocznę. Dobra, słuchajcie. Nie zapominajcie subskrybować, nie zapominajcie o łapkach w górę. My jeszcze pojedziemy dzisiaj do kina na ten film U Pana Boga w Królowym Moście. No, z tego co czytałem recenzję, to raczej nie oczekuję zbyt wiele, ale może się mylę. Tak czy siak trzeba będzie zobaczyć. Oglądajcie do końca, bo na końcu też będzie, że tak to określę, niespodzianka. Więc co? Zapraszam do rozmowy z Grześkiem. No i witam. Mamy naszego gospodarza. Grzesiek, <laughs> właściciel firmy DD Trans.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, bo u nas to już wieczór. Niestety cały dzień się nie zebraliśmy w sobie, bo wczoraj bardzo długo debatowaliśmy na temat transportu.
Czy się opłaca?
Czy się opłaca? Przy napojach ze sprawdzonego źródła. Tak to określmy. Tam mamy następcę. Dobra. Pierwsze pytanie. Czy transport się opłaca?
Trudne pytanie.
Przestań, proste, wiadomo, że nie. No, ogólna wiedza jest tak.
Dla jednych się opłaca, dla innych się nie opłaca.
No właśnie, trzeba mieć troszkę poukładane i olej w głowie. Ty masz ile aut?
20.
I nadal coś planujesz dokupywać, nie?
No przymierzam się w przyszłym roku, żeby zaraz jakoś na początku roku dwie sztuki, dwa Actrosy nowe.
No, w tej nowej budzie.
Tak.
Wtedy będę musiał tu przyjechać, <laughs> zobaczyć, jak to wygląda. Dla mnie się nie podobają.
Ale jak popatrzysz dłużej patrzysz na to auto, to wygląda na nawet.
Dłużej, nie?
Dobra, słuchaj, bo ty nie tylko transportem żyjesz. Masz też ciekawą pasję. To jest gołębiarz.
Hodowca. <laughs> Gołębiarz to jest jastrząb.
Hodowca gołębi. A, o widzisz ty, no tak, hodowca gołębi. I hoduje te gołębie na zawody z sukcesami. Masz tych trochę
Coś tam się dzieje.
ciekawa pasja.
Odskocznia od tak naprawdę od codziennego życia, od pracy.
O. Każdy powinien coś takiego mieć. Nie tylko transportem człowiek powinien żyć, bo można zaświrować. Jeszcze w dodatku jak transport wykonują tacy artyści, która przyjeżdżają po sobotach, która później zawracają dupę i głowę po nocach.
Czemu?
<laughs> Że nie można później w niedzielę wstać nawet.
<laughs> Ojej. Ciężki wieczór.
No tak, no ale zgłębiliśmy temat. Bardzo głęboko rozmowa była o transporcie i o wszystkich pierdołach, nawet nie pamiętam. Miałem na karteczce pytania, no ale oczywiście zapomniałem. A, już wiem co. Ty masz w większości Mercedesy.
Tak.
Mówisz najlepsze auta. Mówię, że Szkanio najlepsze.
Tata, ty masz jeszcze książkową.
Jeżeli chodzi o auta, no trochę testów różnych było.
No.
Julek, nie hałasuj. Testów różnych było. Były DAF-y, są DAF-y, Many, były Iveca, inne jakieś tam, nawet Ford był, ale to generalnie to na testy. No i kiedyś zawsze mówiłem, że DAF jest, gdzieś myślałem, że DAF jest najlepszy, ale
<laughs> Zmieniłeś zdanie.
jednak, jak to mówią, bez gwiazdy nie ma jazdy.
<laughs> No sami widzieliście zresztą, miałem okazję w poprzednim nagraniu, kto nie widział, to niech wróci. Koło siebie auta stały w różnych konfiguracjach i nawet DAF obok był. To można było jednak zobaczyć tą różnicę. Kurczę, i widzisz, nie pamiętam, co miałem zapytać. <laughs> Miałem karteczkę i
To może trzeba po tą karteczkę pójść. <laughs>
szlak trafił moje pytania. Ale ogólnie co? Nie jest źle, co? Można żyć z tego.
No, różnie. No, są okresy, które są gorsze i są okresy, które są lepsze. No, wiadomo, zawsze początek roku jest gorszy. Ale Akurat w naszym tutaj przypadku moim już tak naprawdę wiem, co będę robił cały przyszły rok. Także
No i to jest poukładany plan. A nie ja się szczycę, że na tydzień sobie robotę poukładałem. <laughs> A no tak, no ale to jedna robota.
byłeś w Palermo na dwa. <laughs>
Naprawdę fajna trasa. Długo będę ją wspominał. Tylko się nie opaliłem się jakoś. Nie było czasu. <laughs> Przegonił mnie równo. Ale fajnie.
Ja ciebie nie goniłem. Nie.
No nie, Austriacy mnie w sumie gonili.
Pośpiechu nie było. W tamtą stronę tak, ale z powrotem nie było pośpiechu.
No, a z powrotem tylko Austriacy ze swoimi zakazami mnie gonili. No ale ja też jakąś robotę mam poukładaną. Co nie? <laughs> Młody następca tronu. <laughs> Dobra, my się zbieramy pomaleńku. Macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Będziemy się jakoś z Grześkiem później kontaktować ewentualnie.
No tak, jak ktoś tam będzie chciał coś wiedzieć,
Kierowców potrzebujesz?
czy kierowców potrzebuje jednego na międzynarodówkę, jakby był jeden jakiś konkreciarz, to okej, jak najbardziej.
Czyli jak ktoś będzie chciał pojeździć w niebieskiej flocie, to zapraszam. Tylko kierowców, nie posiadaczy prawa jazdy. Nie mylić pojęć. Także jak ktoś chętny na ciekawą jazdę, ciekawe trasy, bo naprawdę bardzo fajne. Czekaj, wy byliście też na Malcie gdzieś z tego, w te kierunki też?
Malta, no <clears throat> generalnie w większości naszych tras to są dalekie trasy. Czasami ktoś tam dzwoni, czy ten w poniedziałek jak wyjedzie, czy w piątek, czy w sobotę zjedzie. No nie ma niestety takiej opcji, no bo sam widziałeś, jedziesz 4,5 dnia w jedną stronę, kolejny, plus pauza, kolejne ten to równe 2 tygodnie.
No, tak.
Teraz robiliśmy ciekawą wycenę dosyć do na Teneryfę.
Ona też chce jechać. <laughs>
Na Teneryfę, no tam te wyspy, powiedzmy tutaj, te wszystkie wyspy takie tam gdzieś tam z okolicy Włoch, co są wszystkie jakieś takie, to praktycznie na każdej byliśmy.
Mhm. Spoko. Widzicie, robota ciekawa, a na pewno nie monotonna.
Tak. Coś się dzieje.
Coś się zawsze dzieje.
Coś się dzieje.
<laughs> Dobra, my wracamy do żywych. Ja muszę o 2:00 nad ranem ruszyć.
Nie jest to może co prawda Rosja, ale
Jeszcze, poczekaj. A nuż za naszego życia otworzą te granice.
no mi się Kamczatka marzy jeszcze osobiście, żeby pojechać, bo jeździłem...
A ja do Kazachstanu bym pojechał.
Słucham?
Do Kazachstanu bym pojechał.
No, ja chciałbym Kamczatkę zobaczyć, bo to tylko na Discovery tak naprawdę. Rosję zjeździłem praktycznie można powiedzieć całą, od Petersburga w dół do Soczi i tam gdzieś tam No, kurde, Syberia dalej tam, ale Kamczatka jeszcze nie. <laughs>
Nie. Bo słuchajcie, to nie tak, że on tylko tutaj w biurze siedzi, on tu jest gościem. Jak trzeba, siada za kierownicę, on też i normalnie jedzie w trasę. Także to nie jest szef, który w biurze siedzi i wydaje tylko polecenia.
Nie, ja lubię jeździć.
No, widzicie, nie tylko ja mam taką szajbę.
Zawsze, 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 zawsze coś innego.
<laughs> Mhm.
Ja tak, ja lubię jeździć i jak są jakieś właśnie ciekawe miejsca, no ciekawe, no co tu dużo mówić, no.
Słuchaj, Palermo, Teneryfy, jakiś człowiek, no jak nie ciekawe.
W Grecji byłem ostatnimi czasy.
Z wujkiem Mariuszem.
Nie. No to w Grecji byłem, tak, w Pireusie.
O. A ja jeszcze nie byłem, też chcę do Grecji.
Oj,
<laughs> A ja patrzyłem, nie patrzyliśmy z kumplem, chcieliśmy jechać na dwa auta.
to jest ten, to jest jazda bez trzymanki.
Ciężki temat. No, to cię...
<laughs> Miasto jeszcze akurat chyba tam wypadało, że w sobotę mieliśmy rozładunek. Jak widziałeś, że w Palermo mówisz, że dziki kraj, to uwierz mi, że Grecja dwa razy dzikszy.
No. <laughs> No ja nie nagrywałem tego, jak wyjeżdżałem z tego Palermo, z tego centrum, bo tam to naprawdę człowiek się pocił okrutnie. Ale dałoby się do tego przywyknąć.
Tam klapki na oczy, jak konie mają, że nic na boki nie widzi i nie można im patrzeć w oczy.
Tak, nie, ja... Tak. No nie, dokładnie.
<laughs> Jak spojrzysz w oczy, to znaczy, że go puszczasz.
Tam aby przód wszedł na skrzyżowanie, to już masz pierwszeństwo.
Tak.
<laughs> A na rondzie to tak różnie. Kto pierwszy wjechał, ten ma pierwszeństwo.
No tak jest.
No. Dobra, fajnie. Macie pytania, zadawajcie. Jakbyście chcieli popracować w fajnej firmie, no to też dawajcie znak. Nawet w komentarzach. Jeszcze numer może jakiś zostawimy w opisie. No i co? Na dzisiaj wystarczy, bo reszty pytań nie pamiętam. A co? <laughs> Starczy tego wywiadu, bo ze mnie taki sam wywiadowiec, jak i youtuber. <laughs>
Po tym wieczorze <laughs> nic się nie klei.
Tak. Nie, jeszcze szare komórki się nie spotkały ze sobą. <laughs> Tak.
Tak.
Myślę, że nad ranem może coś kurwa się urodzi, tak że człowiek przynajmniej drogę zacznie widzieć. <laughs> Dobra, żartujemy, ale robotę trzeba robić. No i dobra, szybka zmiana krajobrazu. <laughs> Jestem już na załadunku. Wszystko przygotowane. Zaraz, mam nadzieję, szybko to pójdzie. Patrzcie, jaka piękna pogoda. No, słoneczne Podlasie. Muszę dzisiaj motocyklem pojeździć. No nie ma opcji innej, mimo że jest deko chłodno. Ale wiecie, jak mówią, nie ma złej pogody, są źle ubrani motocykliści. Na pewno żadnej trasy wielkiej nie zrobię, bo nad ranem trzeba ruszać. Starczy opierdzielania się. <laughs> Odpocząłem sobie przez weekend w gościnnych progach u Grześka. Mam nadzieję, że rozmowa z nim Wam się podobała. Jak macie jakieś pytania, zadawajcie w komentarzach. Dobra, szukam Mareckiego i zaczynamy robotę. No i kto powiedział, że to koniec sezonu? Ładny dzionek, choć troszkę chłodnowato. Wszystko poładowane. Można teraz dla relaksu troszkę się przejechać. Niedużo. No bo nie wiem, czy 10 stopni chyba nie ma na podwórku. Więc ta przejażdżka nie będzie zbyt może i fajna. Ale kurczę, ja se nie odpuszczę. Dzień dobry wieczór. Wtorek, 5 listopada. Za 5 druga. <laughs> Nieludzka pora. W takich momentach sam się zastanawiam, na co mi to było. No ale coś w życiu robić trzeba. A to wcale nie jest najgorsza fucha. Minus 4 stopnie. Idzie do zimy. Nie ma co. Ale jest już wstępnie ułożony plan. Jadę teraz, jutro z rana muszę być koło Hamburga na rozładunku. Dlatego tak wcześnie wyjeżdżam. Później ładuję przerzucik po Niemczech i prawdopodobnie będę miał już powrót do siebie tutaj. Więc nie wyjdzie najgorzej. Uda się może na weekend wrócić nawet do domu. Byłoby miło, bo nie chciałbym utknąć. W dodatku, że poniedziałek to u nas święto, więc ładunków raczej w poniedziałek nie będzie. Więc bierzemy co jest i wracamy do domu. O, zimno! Póki ten dafik się rozgrzeje, to chwila mija. Dobra, pędzę, bo to za chwilę czas zacznie gonić, a trzeba jakoś przez tą Warszawę przejechać. A ja, żeby dojechać do Bielska, to muszę wioskami omijać, bo u nas remont oczywiście jest, który potrwa jeszcze pewnie ze 2 lata, jeżeli opóźnień nie będzie. No ale dobrze, zrobią drogę, to będzie po czym jeździć, bo tam to naprawdę już roztelepa taka była. Uff, dobra, pędzimy, pracujemy, bo ktoś musi. Szybka aktualizacja położenia. Ja już jestem po rozładunku. 8:35. Pięknie.
Wszystko powinno się udać. Nie miałem po prostu siły nic nagrywać po drodze, bo to i tak jazda po nocach, to po pierwsze. A po drugie, człowiek zmęczony już. Teraz jadę w kierunku załadunku. Załadunek będzie po pauzie, więc na spokojnie się wyrobimy. Mam nadzieję przynajmniej, że nie będzie korków koło Hamburga. To bez problemu pauza powinna wyjść. Bo w zasadzie mogłem tutaj zostać, ale ładunek mam do Polski, więc chciałbym jak najdalej też do Polski uciec. Plan pierwotny był delikatnie inny, ale trzeba było go oczywiście zmodyfikować. W nocy pojawił się lepszy ładunek bezpośrednio do Polski. Nie muszę tam kombinacjami, cudami, wiankami się wspierać. No nic. Zostało 95 km. Ogień do przodu. Okej, na dzisiaj wystarczy. Udało się zaparkować, no zresztą ciężko by było nie zaparkować. Za 15 dziesiąta jest, także miejsc na parkingu pod dostatkiem. Kolejny plus jeżdżenia po nocach, tylko że w nocy ciężko znaleźć nawet na krótką pauzę jakieś miejsce. I cóż mi pozostało na dzisiaj? Pierwsza sprawa, i chyba najważniejsza. Zrobić skany dokumentów, wysłać do domu. Niech już żona fakturę <coughs> wysyła. Zawsze to szybszy termin płatności niż ja wrócę. Posprzątać na naczepie, bo troszkę tam bajzel jest. Pójść się wykąpać, coś zjeść, wyłączyć telefon, żeby żadna nieszczęsna fotowoltaika nie dzwoniła, bo oni dzwonią zawsze człowiek, jak tylko zaczyna przysynać. I spokojnie można będzie odpocząć. Gdzieś koło 19 będę ruszał, coś takiego. 14 km stąd mam, także na spokojnie. Wyrobię się bez problemu. Zmęczony jestem. Niestety cała noc, no w zasadzie północy, no. Bo o godzinie 0 wstawałem. No i z powrotem to samo. Gdzieś o 22 wyjadę z załadunku i pewnie o 4, 5 będzie finish. Dobra, umęczony jestem, a jeszcze tyle roboty przede mną. Także dobranoc wszystkim. No dobra, pauza, pauza i po pauzie. A w zasadzie to ja już załadowany jestem.
Skręć w lewo i zjedź trzecim zjazdem.
Pięknie, pół godzinki i auto Załadowane w zasadzie naczepa. Teraz trzeba... Myślę, że do Konina dałbym radę dojechać. Chyba że mnie zmognie spanie. Zmoże, nie zmognie. Polszczyzna. Polska język, trudny język. Tak czy siak, plan jest dojechać do Konina. Co z tego wyjdzie, zobaczymy. Bo do Konina mam 642 km. Fajnie by było, choć to nie jest konieczne, bo na miejsce rozładunku i tak nie dojadę, będę musiał pauzę zrobić, więc w piątek dopiero pod wieczór będziemy to rozładowywać. Dobrze mówię, dobrze mówię. I znowuż noc, żeby do domu dojechać, ale może to i lepiej, <coughs> bo Warszawa <coughs> tylko nocą, zupełnie jak Niemcy. Do granicy przynajmniej mam spokój, tutaj do Hamburga już korków nie ma, bo już za późno na korki, więc lecimy prościutką drogą. A najważniejsze, że w kierunku domu. To z uśmiechem na twarzy. Dobra, gdzieś ja tu miała skręcić. I spoko. Takie szybkie kółko.
Skręć w lewo, A1, następnie pojedź autostradą.
Powinienem w zasadzie troszkę dłużej zostawać, bo no, to nie jest opłacalne, nie? Takie kółka tam i z powrotem słabo opłacalne są. No ale sami widzieliście, ja wróciłem z Palermo po prawie dwutygodniowym wojażu i od razu wyjechałem do Niemiec, więc po prostu mam delikatnie dość. Ale następnym razem pojadę już na dłużej. Dobrze. Zaczynamy nocną walkę i ogień do przodu. No i dzień dobry. Jeszcze dzień. To znaczy, że to nie jest pora na to, żeby dla mnie ruszać. Jeszcze z godzinkę, półtorej i jadę do celu. Udało się dojechać na parking. Teraz trzeba trochę wyjść, kości rozprostować, skoro jest kawałek wolnego placu. Ileż można siedzieć na dupie. Nie powiem, żebym się wyspał i wypoczął. <laughs> Zdrzemnąłem się i oczywiście ktoś musiał pukać do kabiny. Dobra, pretensji nie mam, bo dla chłopa baterie padły. A wiecie, że no nie każdy wozi kable rozruchowe, ja akurat mam. Więc w takiej sytuacji bez problemu trzeba wstawać i pomagać.
A od spania poza tym oczy gniją. <laughs> Dobra. Trochę chłodno jest. Mam nadzieję, że rozładunek pójdzie szybko i powinienem gdzieś tam <laughs> rano być już w domu. Albo nad ranem. Pożyjemy, zobaczymy. Ja planuję, a życie różne scenariusze może napisać. Ale trzeba wracać, bo u nas oczywiście poniedziałek wolny, znowuż długi weekend. A ja przynajmniej trochę w domu posiedzę. Mam nadzieję. Za chwilę jeszcze dzwonię na serwis. Właśnie, kurczę, o tym zapomniałem. Myślę, co się cholera dzisiaj jeszcze miało wydarzyć. Jeszcze umówić się na serwis, najlepiej na wtorek. Także dzwonię, oni do 22 pracują. Dzwonię, umawiam się, bo chwilę Dafik będzie musiał na serwisie odpocząć. No, to jest chyba odpowiednia pora, żeby zabrać się za robotę. Noc ciemna, można jechać. Spotkałem tutaj też kolegę, pozdrawiam, pogadaliśmy chwilę. Teraz chcę się wydostać, wyjechać, <laughs> zwolnić miejsce dla bardziej potrzebujących. No i chyba, no właśnie, ktoś chyba czekał na to miejsce. Ciasno się zaczyna robić. Która 17:49. O, to żeśmy się zagadali nieco. No ale dobra. Mam nadzieję, że nieco wcześniej mnie rozładują i będę mógł pojechać spokojnie do domu. Oj, nie chciałbym ja w tej godzinie już parkować. A jeszcze 18 nie ma. A tutaj gorzej niż w Niemczech. No ale co się dziwić, piątek, kurczę, wszyscy wracają do domów. Także myślę, że po przeciwnej stronie, w kierunku Niemiec, troszkę miejsc wolnych więcej by było. Spoko, super! Jadę w kierunku domu, to najważniejsze. Aktualizując swoje położenie, jak widzicie, udało się dojechać do domu. Szczęśliwie. I to bardzo dobrze. Pomaleńku również będziemy kończyć chyba to już nagranie. Ja wróciłem. Udało mi się zawieźć drzwi od paleciary do piaskowania. Odkręcone są u człowieka te owiewki zerdzewiałe, podnitowuję później. Całość paleciary będzie też pomalowana, wyczyszczona, pomalowana Raptorem, żeby to jakoś już wyglądało. No i trzeba będzie to zamontować. A lekka ona nie jest. Na pewno będę potrzebował pomocy, żeby to pod naczepę wsunąć. Ale wszystko mam. Mam śruby, mam mocowania, mam te pestki, które mocują do ramy. Także zostaje tylko pomalować. Drzwi będą wypiaskowane i pomalowane podkładem proszkowym. Niestety gościu nie ma takiego lakieru, jak ja potrzebuję.
Więc resztę polakieruję już we własnym zakresie w kolor tak jak mam felgi, bo taki będzie tam pasował. No i dobrze. Kończymy? Kończymy. Nie zapominajcie o subskrypcjach, nie zapominajcie się o łapkach w górę. No i oczywiście o komentarzach. Trzymajcie się, do następnego. Cześć! Aha, jeszcze niespodzianka, którą obiecałem na początku nagrania. Znaczy, jaka tam niespodzianka? Słuchajcie, wczoraj testy tej kamerki robiłem, podłączałem to pod komputer, więc dzisiaj proponuję live'a. 10 listopada 2024 roku. 18 godzina, 18. Pochwalimy się wrażeniami z seansu filmowego, kinowego, bo tak jak wspominałem, jedziemy do kina na film U Pana Boga w Królowym Moście. Zresztą, jak widzieliście, nawet miałem okazję sobie motocyklem pojeździć po Królowym Moście, po miejscowościach, gdzie sceny z pierwszych części tego filmu były nagrywane. Dobra, nie przedłużam, zapraszam na live'a dzisiaj 18 godzina. Na razie.